Z książki Maryja mówi do ciebie, siostry Bożeny Marii Hanusiak, 27 września. Każdy człowiek ma w sobie przestrzeń samotności znaną tylko Bogu. Każdy ma w sobie pragnienia i tęsknoty tak wielkie, że wypełnić je może tylko ktoś większy od niego. Bóg jest wypełnieniem ludzkich tęsknot i pragnień. On Twoją samotność przemienia w szczęście spotkania z Nim. Kiedy przyjmujesz samotność jako dar od Boga, nabiera ona zupełnie nowej wartości. Także ta samotność, która nie jest świadomym wyborem, może okazać się błogosławieństwem. Im więcej w tobie przestrzeni samotności i ciszy, tym głębiej możesz zanurzyć się w obecności Pana, żywego, bliskiego Tobie. Na dnie serca jesteś spragniony otulenia czułą miłością Boga. Przestrzeń samotności wyzwala w Tobie tęsknotę za Nim. Pan chce ją wypełnić sobą.